Witam ponownie. Pogody dalej nie ma. Nie latamy. Tak to już jest z tym lataniem. Nie ma pogody, nie ma latania. Ale wróćmy do początków, czyli mamy tandem zrobiony, podoba nam się latanie, dobrze się czujemy w powietrzu. No albo można zrobić tak, jak ja zrobiłem, ponieważ już latałem wcześniej, więc wiedziałem, z czym to się je. Wykonywałem skoki spadochronowe. No i byłem zdecydowany na latanie. No ale teraz kolejne pytania. Gdzie i jak będę latał? Więc jeżeli mieszkam blisko gór na południu, więc wybieramy latanie swobodne. Jest to, można powiedzieć, tańsza wersja, ponieważ potrzebujemy tylko skrzydło, uprząż, spadochron zapasowy, no i te wszystkie dodatki typu kask, radio, wariometr. Natomiast jeżeli mieszkamy w centrum Polski albo na Pomorzu, no to pozostaje nam albo dojazdy w góry, czy wyjazdy w góry, albo latanie napędowe. Czyli wiąże się to z zakupem skrzydła, napędu, zapasu, kasku, radia, no i tych wszystkich dodatkowych rzeczy. Jeżeli już się zdecydujemy, gdzie i jak będziemy latać, no to mamy ukończone 18 lat, no to idziemy do szkoły paralotniowej. W szkole paralotniowej instruktor dobierze nam sprzęt do naszej wagi, do naszych wymiarów, wzrostu i dzięki temu będziemy mieli komfort w lataniu. Ja niestety kupowałem sprzęt używany. No i moje pierwsze początki, postaram się wstawić link pod filmik, pod tego mojego bloga.
no, były dość trudne, ponieważ sprzęt zakupiony od różnych osób, od kogo innego napęd, od kogo innego skrzydło, no niestety nie był dobrze skonfigurowany i albo zaraz po starcie w zasadzie wpadałem, nie musiałem, ale wpadałem w uprząż. Miałem kłopot z lądowaniem, ponieważ miałem kłopot z wyjściem z uprzęży, żeby wylądować. A po drugie, no, niewyregulowane sterówki prowadziły do tego, żeby skręcić, no to prawie musiałem zaciągnąć sterówkę bardzo nisko. I to reakcja skrzydła była dosyć powolna, o tak powiem. Także niekiedy nie opłaca się iść na skróty i kupować najpierw sprzętu i próbować samemu. O wiele większy komfort ma się, jeżeli jednak skorzysta się ze szkoły i pójdzie się, powiedzmy, na kurs, gdzie się podstaw można nauczyć. Czyli najpierw szkoła, potem sprzęt. No sprzęt. Jeżeli już zrobimy kurs, no to mamy dwa wyjścia, albo nowy, albo używany. I kolejna sprawa to jest związana z lataniem, to jest jak gdyby dobór skrzydła. Ja latanie bym porównał do jazdy konnej. No nikt, zaczynając swoją przygodę z jazdą konną, nie wsiada na jakiegoś narowistego konia wyścigowego, który jest nerwowy, potrafi wierzgać, kopać. Każdy by chciał się uczyć na takim spokojnym koniku, który jest przewidywalny. No i tak samo jest w paralotniarstwie. Najlepiej zacząć od skrzydła szkolnego. Czyli tak producenci produkują skrzydła, żeby były dobrane do nalotu, do wiedzy pilota i do jego umiejętności. Tak jak mówiłem, jeżeli w roku wylata się 50 godzin, to jest dobrze. Jak jest 100 godzin, to już jest super nalatane przez cały rok.
Także latając na skrzydle szkolnym można się wiele o powietrzu nauczyć i o zachowaniu skrzydła w tym powietrzu. Bo niestety no, my też mamy pewien wpływ na to, co się ze skrzydłem dzieje, ale to raczej niekiedy w negatywnym tego słowa znaczeniu. Taką miałem przygodę, jak właśnie z kolegami pojechałem na klif do Dębiny. To był mój w zasadzie jeden z pierwszych lotów swobodnych, jakie miałem. Warunki były super, dobre. Nie było za mocno, nie było za słabo. Po prostu ubrali mnie w uprząż, kask. Radia jeszcze nie miałem, więc wypchnęli z klifu. I lecę. Obserwowałem to na wielu filmikach. Obserwowałem, będąc na klifie, jak latają. No to nie jest to trudne, więc lecę. Lecę godzinę, lecę dwie, lecę 2,5 godziny. Godzina 14. Wystartowałem w krótkiej koszulce, ręce spieczone już czuję, twarz spieczona. Pić się chce. No co robić? Trzeba lądować. No ale nie bardzo mi to wychodziło, ponieważ byłem za lekki. I gdy już byłem prawie nad plażą, no to znowu podmuch mnie zabrał i znów jestem nad klifem. Więc ponownie próbuję podchodzić do lądowania. Hamuję, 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 hamuję. No jestem coraz niżej, ale bardzo powoli, już człowiek zniecierpliwiony. Więc zaciągnąłem sterówki ile się dało. No i wtedy przeciągnąłem skrzydło. O tym się dopiero dowiedziałem później, że to jest przeciągnięcie. Skrzydło się złożyło. Poleciałem w tył. Całe szczęście, szczęście w nieszczęściu, że byłem akurat na takiej płaszczyźnie klifu, że zamortyzował piach mój upadek i zsunąłem się po klifie jak po zjeżdżalni, lądując.
Nic się nie stało. O żadne korzenie, konary, kamienie nie zahaczyłem, także poza wielkimi oczami <laughs> ze strachu to się nic więcej nie stało. W każdym bądź razie to doświadczenie nauczyło mnie, że no niestety jednak kurs będzie tutaj najwłaściwszym rozwiązaniem i trzeba szukać szkoły, instruktora, żeby się jednak trochę więcej dowiedzieć niż to, co tłumaczą koledzy. No, od tamtej pory już minęło parę lat. Było jeszcze parę upadków, ale trzeba się podnieść i iść dalej. Parę razy sprzęt był rozwalony totalnie, no ale daliśmy radę. Teraz już mam drugi napęd. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia.